dwudziestego czwartego czerwca, witam na Crypto Flesz. Informacje ze świata kryptowalut, także rynki tradycyjne. Zaczynamy od nich. Najważniejsze wydarzenia w tym tygodniu, na które warto zwrócić uwagę. Inflacja w U S A, ulubiony przez Fed wskaźnik inflacji cen osobistych wydatków konsumpcyjnych zostanie opublikowany w piątek. Może pokazać, czy widoczne spowolnienie inflacji będzie kontynuowane. W kalendarzu ekonomicznym znajdują się także czerwcowe dane dotyczące zaufania konsumentów oraz majowe dane dotyczące sprzedaży nowych i istniejących domów. Temat technologii Nvidia, pytanie co dalej, czy długoterminowe argumenty przemawiające za akcjami spółek technologicznych są solidne. Nvidia od początku roku wzrasta o sto pięćdziesiąt pięć procent. Jeśli nastąpi korekta, niewiele wskazuje na to, że inwestorzy opuszczą na długo spółki z branży technologicznej i wzrostowej. Ceny oleju, ropa spadła w piątek o około jeden procent w związku z obawami, że wzrost globalnego popytu na ropę może zostać zakłócony przez silnego dolara amerykańskiego i negatywne wiadomości gospodarcze z niektórych części świata. Dolar amerykański wzrósł w piątek do najwyższego poziomu od siedmiu tygodni. Niższe stopy mogłyby wesprzeć ceny ropy, które w tym roku zostały obniżone przez słaby popyt światowy. Inflacja w strefie euro. Francja, Włochy, Hiszpania publikują w piątek wstępne dane o inflacji w czerwcu. Dane te nadadzą ton publikacji w całej strefie euro w następnym tygodniu. Będzie to kluczowe dla inwestorów próbujących ocenić, ile razy Europejski Bank Centralny obniży stopy procentowe w tym roku. Ponadto napięcie handlowe. Chiny i Unia Europejska zgodziły się rozpocząć rozmowy w sprawie planowanego nałożenia ceł na produkowanie w Chinach pojazdów elektrycznych importowane na rynek europejski. Cła Unii Europejskiej w wysokości do trzydziestu ośmiu przecinek jeden procent na importowane chińskie pojazdy elektryczne mają obowiązywać od czwartego lipca, a ich pełne zastosowanie nastąpi w listopadzie. Oświadczenie Komisji Europejskiej było następstwem decyzji Stanów Zjednoczonych o podwyższeniu w maju ceł na chińskie samochody i otwiera nowy front w wojnie handlowej Zachodu z Pekinem. Władze chińskie w komentarzach w mediach państwowych, wywiadach napomykały o możliwości środkach odwetowych. Poniedziałkowy poranek w Azji, giełdy azjatyckie spadają w związku z wahaniami w handlu między Chinami a Unią Europejską, inflacja w centrum uwagi. Rynki chińskie odnotowują największe straty w związku z perspektywą wojny handlowej. Chińskie indeksy Shanghai Shenzhen spadły odpowiednio zero przecinek cztery procent, zero przecinek osiem procent, Composite. Pekin rozważa nałożenie ceł odwetowych na import europejskich samochodów. Inne rynki narażone na kontakt z Chinami cofają się także. Australia spada o zero przecinek sześć procent, południowo-koreański indeks zero przecinek dziewięć procent. Akcje japońskie rosną, tu jest oczekiwania na interwencję jena. Pozycje long short na poniedziałek, dzień dzisiejszy, interwał dwudziestu czterech godzin, płynność do zgarnięcia sześćdziesiąt dwa tysiące czterysta za B T C, widzimy. Funding rate, tutaj zmienność plus minus, w minusowych wartościach Bybit, BitGet. Open interest połączone z wolumenem, zobaczmy wczorajszy dzień. Mały wolumen, a także spadający open interest. Piątek dwudziestego ósmego to zamknięcie największych pozycji w kontraktach, pozycje do zgarnięcia, cena B T C między innymi sześćdziesiąt tysięcy dolarów. Górnicy dzień wczorajszy, odpływ tysiąc trzysta osiemdziesiąt osiem, hash ribbon inversion tym samym jest wciąż w kwestii spadkowej. Token Unlock, najbliższe siedem dni w tym tygodniu, które tokeny mają swój unlock, jakie wartości, to ostatnia kolumna wysoka alt osiemnaście milionów dolarów, ponad siedem procent, Pendle jeden i pół miliona dolarów, Y G G ponad dziesięć milionów dolarów, A G X pięć milionów dolarów, Prim sześć dziewięćdziesiąt trzy, Optimism pięćdziesiąt cztery miliony dolarów. Pod koniec tygodnia E N A osiem przecinek trzydzieści jeden miliona dolarów, czy Manta dwa przecinek trzy, D Y D X jedenaście i pół, ponad dwanaście. Znajdziemy także S U I o kwotę sześćdziesiąt miliona dolarów. Tether na Tron przewyższa Visę pod względem dziennego wolumenu transakcji. Według danych pochodzących z sieci Lookonchain, Tether w sieci Tron przekroczył Visa pod względem dziennego wolumenu, osiągając pięćdziesiąt trzy miliardy dolarów. W porównaniu z Visa jest to czterdzieści dwa miliardy. Dane Nansen pokazują, że w kwietniu trzy największe monety stablecoin U S D T, U S D C i D A I osiągają łączny miesięczny wolumen obrotu wynoszący jeden przecinek trzysta sześćdziesiąt miliona dolarów. W porównaniu wartością Visa wynosi jeden przecinek dwadzieścia trzy biliona dolarów. Ostatnie wydarzenia Tether, w tym wsparcie edukacyjne, wprowadzenie Tether Gold, mogło przyczynić się do tej tendencji. Stablecoiny zwiększyły swoje miesięczne wolumeny transferów ponad dziesięciokrotnie w ciągu ostatnich czterech lat. Mark Cuban twierdzi, że jego Gmail został zhakowany po otrzymaniu fałszywego telefonu. Twierdzi, że żaden e-mail wysłany z jego konta po godzinie czasu Pacyfiku piętnastej trzydzieści dwudziestego drugiego czerwca nie pochodził od niego. Twierdzi, że stracił dostęp do swojego konta Gmail po tym, jak padł ofiarą fałszywego telefonu zaledwie kilka miesięcy po tym, jak z jego portfela kryptowalutowego wyciekło ponad osiemset tysięcy dolarów. Jak mówił, właśnie zostałem zhakowany na mój adres Gmail, ponieważ zadzwonił do mnie ktoś o imieniu Noah pod numerem sześćset pięćdziesiąt dwieście trzy zero zero zero. Powiedział, że mam intruza z fałszywą metodą odzyskiwania Google. Jeśli ktoś otrzyma cokolwiek od mojego maila po piętnastej trzydzieści tutaj czasu polskiego, to nie będę ja. Jest to dziewięć miesięcy po tym, jak gorący portfel Kubańczyka został wyczerpany, prawdopodobnie przez hakerów, którzy czekali, aż zaloguje się na MetaMask po raz pierwszy od miesięcy. Kubańczyk był ostatnio głośnym zwolennikiem krypto, szczególnie naciskając na korzystniejsze regulacje dotyczące kryptowalut w Stanach Zjednoczonych. Binance pomoże w dochodzeniu dotyczącym ataku B T C Turk zamraża pięć przecinek trzy miliona dolarów w skradzionych funduszach. Dyrektor generalny Binance Richard Teng pomaga w dochodzeniu w sprawie złośliwego ataku na turecką giełdę krypto. Atak na giełdę dotknął przede wszystkim zasoby w gorących portfelach, które są opartymi o oprogramowaniu portfelami kryptowalutowymi. Hot Wallet jako bardziej wydajne w przypadku częstych transakcji są bardziej podatne na ataki złośliwych hakerów. Cyberatak wpłynął tylko na część sal dziesięciu kryptowalut na giełdach. Większość aktywów przechowywanych w Cold Wallet pozostaje bezpieczna. Chicago Mercantile Exchange C M E jest obecnie liderem w handlu kontraktami terminowymi na Bitcoin. Dane CoinGlass pokazują, że jest największą platformą do handlu kontraktami terminowymi na B T C. Całkowita liczba otwartych pozycji na platformie wzrosła do dziesięć przecinek jeden miliarda dolarów, przewyższając inne główne giełdy na rynku krypto, jak widzimy Binance, Bybit, Bitget, O K X. Brazylijski piłkarz Ronaldinho pisze czas na krypto do głównego streamu. Kto jest ze mną? Pamiętamy jego incydenty z poprzedniej hossy, memecoinowy pump and dump. Temat N F T, czterdzieści dwie statystyki w tym roku, wielkość sprzedaży, przychody użytkownicy, a także inny dodał ciekawy materiał długi. Zapraszam, link do materiału do kawy dla interesujących osób. Szybko lecąc, dwudziesty czwarty rok, globalna kapitalizacja rynkowa N F T przekracza sto dziewięćdziesiąt trzy miliardy dolarów, dziewięćdziesiąt pięć procent N F T jest bezwartościowych. Do końca dwudziestego ósmego roku liczba użytkowników N F T osiągnie szesnaście miliona. W dwudziestym czwartym średni przychód na użytkownika na rynku N F T wyniesie sto sześćdziesiąt dwa dolary. Same przychody rynku N F T osiągną dwa przecinek trzydzieści siedem miliarda dolarów do tego roku. Indie mają najwyższy poziom wykorzystania N F T.
W dwudziestym pierwszym roku najdroższy N F T został sprzedany za dziewięćdziesiąt jeden miliona dolarów, podczas gdy ten najdroższy w dwudziestym trzecim za jedynie jeden przecinek cztery miliona dolarów. Japonia to jedyny kraj, w którym kobiety będące właścicielkami N F T przewyższają mężczyzn. Tylko dwa procent kobiet na całym świecie posiada N F T. trzydzieści dwa procent osób w wieku osiemnastu do dwudziestu czterech lat jest zainteresowanych N F T lub kupiło w przeszłości. trzydzieści siedem procent posiadaczy N F T ma dochody mniejsze niż pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Blur nadal dominuje na rynku N F T pod względem wolumenu obrotu. Do końca tego roku rynek gier N F T osiągnie wartość czterystu siedemdziesięciu jeden miliardów dolarów. Sprzedaż dzieł sztuki N F T osiągnęła piętnaście przecinek siedem miliona dolarów w kwietniu tego roku. Jak widzimy, jest to spory materiał, ponadto pokazujący ciekawe graficzne statystyki. Wspomniany najdroższy N F T mem w dwudziestym pierwszym roku był Doge, jako najdroższy N F T kiedykolwiek sprzedano. Przedstawił wizerunek podekscytowanego Shiba Inu o imieniu Kabosu. Zapraszam na grupę Telegram, Kryptospekulacja Chat, wczorajsze podsumowanie danych Glassnode, zakładka YouTube Playlist, Glassnode, Clore Roots, S C L P, Sell, wyżej niż czterdzieści to Okta, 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 pisze Spoon. Na odpowiedź Crushing Blow, bez dużego ryzyka. six nine, Quamnom, tak, Bird Eat Bird. Wczorajsza ankieta dnia, czy posiadasz memy na Quam, czy też Brintex, zdania podzielone. Do sprawdzenia Clore, ponadto według dyskusji koszyk Krypto, Nexa, Dynex, P trzy D, I N T R, P I, Area, Brock, Mas, Paulina i tutaj temat dyskusyjny, co dodać, jak pisze Raja Kangsum, H M D Road. Oczywiście dwie strony gry, każdy inwestuje w miarę swoich możliwości, a także zawsze warto research. Druga grupa, kryptospekulacja podgrupy, to tutaj różne tematy, zakładki i temat nie tylko kryptowalutowy, co słychać w pozycjach CoinGecko, pozycje top tysiąc, ostatnie dwadzieścia cztery godziny, największe wzrosty, spadki, bez szału, jak na obecny sentyment B T C, a my losujemy standardowo jednego zwycięzcę z komentarzy Crypto Flesz do miesięcznego giveaway pięćdziesiąt dolarów, a dziś wpisujemy K P sześć siedem pięć, komentarz brawo, gratuluję. Kryptospekulacja poniedziałek, dziękuję.